And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i stwierdziłam, że nagram sobie odcineczek z racji tego, że wczoraj kupiłam barbecue and chili w Sanktuarium, a dzisiaj kupiłam śmiertelny pościg, więc no czemu by z tego nie skorzystać? No najarałam się na te perki, nie ukrywam, więc biorę oba. I zobaczymy, jak działają w praktyce, jak bardzo mi się spodobają i jak bardzo nie będę mogła bez nich żyć. A, i wzięłam zadanko zdobądź 100 tysięcy punktów krwi, coś w ten deseń. Ale dobra, zobaczymy się, jak już rundka się zacznie. Dobra, placówka medyczna, no mapa taka 50-50, bym powiedziała, przyjemna. A czemu mi się tak... Czekajcie, patrzcie, gdzie są ci... O, tam się dwójka zrespiła. Aha, to mi nie zadziała. Cześć, kolego. Cześć, kolego. I saw you. Oż ty wredoto. Czemu on jest... Ej, on ma pomarańczową latarkę z eventu. Gdzie? Co tu się... Chodź tu, ty. Rowerzysto. A to jest Dwight rowerzysta. Ej, dobra, podoba mi się ten perk. Już na początku ich wszystkich widziałam, spocznij całkiem. Właśnie, tu nie ma okna. Tak, to było okno. Chodź tu. Skoczyłeś mi? Jeszcze nie. Skoczysz przy pierwszej okazji pewnie, co? Aha. W którą stronę? W drugą? O Jezus, to nie było w drugą. O! Boże, jaki zawał dostałam! Ja pierniczę. Gdzie? Mi. Stał. Generator. Ktoś tu mi zasapał ostro. Dobra, aż tam pobiegli. No, chyba jednak nawet nie pomoże mi, wiecie co? Tu coś mi pełzło? Jezu, jakie kolorowe! Chyba nawet perki mi nie pomogą. <laughs> Koleżanka jest tu. Zrzucisz tam paletę, czy nie? Nie, pobiegła dalej. Ale jak dalej? Nie wiemy. Sympatycznie. Koleżanka została przeze mnie zgubiona. Nice. Tutaj jest. O, o! Dobra, będzie Jane Romero.
Dupa nie będzie. Ktoś mi robi tego gena? Oczywiście. Znowu ten rowerzysta śmierdzący, nie mogę. Idź z tym rowerem, chłopcze. No, <laughs> mówiąc fakt, że ktoś tam za późno wyskoczył. No. Jezu, latarka. Tu. Ta. Dupa. Ja psny gwint. Chodź, to ty rowerzysta śmierdzący. Ja Przejdź przez to okno. Nie przejdzie, co nie? O! <laughs> Nie wierzę! What have I done? Martwi mnie to... Jak to się nazywa? Szafka! Teraz wiem, że ktoś ma ten perk, już mnie stresuje. Wiem, że on gdzieś tu jest. O! No, ja pierdzielę! Chodź tu, chodź tu. Kimkolwiek jesteś, chodź tu. Dopiero zdążyłam powiedzieć, że mnie to stresuje. Czy on mi pojechał latarką? Nie, tu ktoś stoi. Ja nawet nie wiecie, jaki mam zawał przez tą szafkę. Normalnie gorąco mi się zrobiło. Jak Boga kocham, nie? Gorąco mi się zrobiło przez szafkę. Znaczy tak, no przez szafkę. Teraz będę się bała ciągle szafek. Trauma. Dobra. Ta, no dupę widzę. A nie surwów. Chyba, że byli tak cwani, żeby wejść od razu do szafek. Cześć, Jane! Ale ona ma fajną koszulkę, o Jezu. Chciałabym taką. Nie wiem, skąd ją masz, typiaro, ale chcę taką samą. Nie, to nie było tu. O, Mike Thomas. Ona jest aż tam. Może podjedziemy. No, warto było trochę podjechać.
No! Koleżanko! Dobra, zrobimy starą dobrą sztuczkę. Albo i nie zrobimy sztuczki. Bo wszystkie nasze suczki. O Jezus Maria, zerwane nerwice. O, pod samym hakiem, nice. Tylko żeby się odwrócić gdzieś tu. Boże, człowiek szafka, idź stąd. Słyszałam czyjeś stópki? Słyszałam czyjeś stópki. Tylko nie wiem, gdzie te stópki poszły. A, miałam barbę. Pff. A, sobie popatrzę. Tu! Człowiek szafka! Nie, to nie był człowiek szafka. To jest pewnie ten rowerzysta śmierdzący. Znaczy ja wiem, że on pewnie nie jest rowerzystą, ale tak mi się skin kojarzy. Dobra, tam pojedźmy w takim razie. Skoro nam się perk uaktywnił. Kurcze pieczone! To jest ona pewnie, nie? O! Koleżanka! Hej! To było dobre. Człowiek szafka. Gdzie jest człowiek szafka? Boję się człowieka szafki. Boję się tego człowieka bardziej niż czegokolwiek innego w tej grze. Please. Trzy geny obok siebie. Fajnie. Ten nie chodzi. O, rowerzysta! O! Koleżanka! To ja wolę tą koleżankę. Tamten jest zacwany do mnie. Jezu, człowiek szafka! <gasps> Człowiek rower! <laughs> Sio! Zdecyduję się na to, czy nie zdecyduję? Gdzie ta Feng tu? Nie, jesteś za blisko, koleżanko. Czy człowiek rower mi tu podejdzie? Nie słyszę stópek. O, jak dobrze. O, patrzcie, to... Gdzie ta koleżanka numer 2? Koleżanka numer 2 nazywa się Bober. Albo ktoś się nazywa Bober. Tak, koleżanka numer 2 nazywa się Bober. Nice. Boję się tych stópek. Znaczy tych stópek też, ale bardziej... O, ona jest martwa. A.
Bardziej niż śmierci boję się szafek. E? Myślałem, że to słyszę stopy. <gasps> A ty po koleżanki nie pobiegłeś? Ale jesteś wredny. Idź. No chyba, że gadają ze sobą i wiedziała, że... Ładnie. Pojechał pan rower. Nie, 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 nie! Zabiję obu. Człowiek rower. Aż byłam taka dumna, że człowiek rower umarł. Znaczy, że zawiśnie, nie że umarł. No i zgub... O! Czemu mi się wydaje, że ta spirit jest taka wolna? Możesz grać pod adrenalinę? Możesz. Ale nie musisz. Nie słyszę stópek? Chodź tu. Od razu lecimy tam na środek. Nawet nie jest pytanie. Kopnąć, teraz tego sprawdzić. Ten jest cichy. On jest tu. O, chodź tu teraz ty z tą latarką, nie? Pożałujesz, że żyjesz. Słyszę, że on tu gdzieś stęka, ale go zostawię. Nie chcę być też tunelem. O nie, szmato. Wiem, że jakbym trochę wolniej podeszła, to byś mnie tam ogłuszyła, ale nie ma opcji. Czyli to jest człowiek od szafek. Człowiek szafka. Człowiek szafka, człowiek rower. Cicho. Dobra, gdzie jest Meg Thomas? Bo ona też jest niebezpieczna. Jest jak ona... Tu? Gdzie jesteś? Które to ty? A, Meg była gdzieś tam. Nie, nie poszedł tu. Nie, to nie było wejścia. O, człowiek rower. Ach. Dojechany. O Jezu, ktoś tu biegł. Czy to człowiek szafka? To mógł być człowiek szafka. Co to? Jakieś zwłoki. O nie, szmatiksu. Czy Meg pobiegła? Czy ona się tu kampi obok? Kampi obok.
Myk Thomas. Bardzo prawdopodobne, że ona ma adrenalinę. O, to patrzcie, zrobimy to co zawsze. O, nie nabrała się, nie mogę. Oni najczęściej się na to nabiera. Tu widzę ślady krwi. Koleżanka jest daleko. To my się prześlizgniemy. Oj! Przejechałam się trochę, co nie? Nie, nie, nie. My się wrócimy tam. Ten genik na pewno będzie kręcony. No właśnie! Dziękuję. Gdzie on pobiegł? Jaka jest szansa, że one otworzą do tego czasu bramę? No trochę jednak jest. Tylko nie wiem, czemu on biegnie w drugą. Trochę bardzo mocno, kolego, biegniesz w drugą stronę niż brama, ale... Okej. O, no to już było grube. A myślałam, że go dosięgnę. Tak dosyć szybko. Uciekaj. Jezus, szafka! Ble. Człowiek szafka. Nie, tam nie idę do tego haka, to jest szafka. Nie, no gdzie to jest piwnica? On chyba ma śmierć, skoro one się tam zostawiły, poszły. Tak, on miał śmierć. Dobrze. Jeszcze zniszczmy paletę, punkty, zbieramy punkty w końcu. O Jezu, ale człowiek szafka, człowiek rower. A, nie mogę. To było grube. Ale dwie razy mnie tak dopadła. Dwa razy mnie, znaczy dwie razy. Polska język, trudny język. Wiecie, jak to jest. Podobało mi się, tak? Super meczek. Ej, w ogóle nie używałam tej barwy, nie mogę. Kto to co miał? O, ktoś miał dziadka. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Ośrodek Mount Ormond. I w miejscowości Ormond. Ale dobra, czekajcie, uwaga. Perk Nemezisa. Gdzie są? Jeden jest tam, drugi jest tam. O, przecież polecicie tam na dół, co nie? A trzeci? No, no, ukrywajcie się, skarbonka.
Machnięta. Szybko poszło. Oj. Trochę się zacięłam. O! Gdzie to było? Co to było? To było tu obok? What? Nie no, nie mogę. Coś zobaczyłam i nie wiem co. Kompletnie nie wiem, co to było. Ja nie mam ruiny? No właśnie. Ale to było dobre. <laughs> A ja nie mam przypadkiem ruiny? Gdzie ona mi pobiegła? Nie no, ja mam dzisiaj jakiegoś zeza. O, tam ktoś jest na górze, no. O ty śmieciaro. Chodź tu. A! I co? Cwaniaczku? Chciałaś O Jezu, ona ma konika. Ale nie słyszę stópek ze sobą. Tupet małych stóp. Kto oglądał w dzieciństwie, przyznać się. Ja pamiętam, że się strasznie bałam tej bajki. Ha! Ale dobra. O, patrzcie, tam jest random. Czy ktoś mi po... Co to było? Co to było? No słyszę to czyjeś stopy. A, to on. Co oni tu robią? Co tu się dzieje w ogóle? Ja pierniczę. Wy też to widzieliście? A gdzie jest ten trzeci? Mhm, trzeci jest tu. Cześć! Co tu się wydarzyło? Jakaś ostra faza. Oj. Oj, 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 nie trafiłam. Trochę za daleko. No, halo. O, ha, a. Jakiś zes mnie dopadł. No! O god. Uwaga. Lecimy z haczykiem. Tam się widzę, ktoś podniósł, zaraz pewnie tamtego będą ratować, ale to nam nie przeszkadza. Nie widzę nikogo. Głupie jest to, że ten akurat na najniższym levelu, ale ten perk mi działa przy 52 metrach bodajże, strasznie daleko. Łe. Niech będzie kejciocha. Cześć, koleżanko.
Aha. Dobra, to robisz narę w takim razie, typie. Gdzie to jest zejście? Gdzie ona jest? Tam ktoś pobiegł. Papa. Teletubisie mówią papa, ten ktoś będzie tutaj szedł. O, no tylko widzę ją. To jest Cheryl. O, tu mamy pusty haczyk. Idealnie. Dla pani, która się lubi szarpać. Dla pani, która lubi się szarpać. Jeszcze raz to powtórzę. Boy. Co oni robią w tym meczu? Nie wiem naprawdę, co tu się dzieje. Ale zaraz kichnę. Jezu, przepraszam. Ale boli mnie. <coughs> Nosek! Dobra, może poszukajmy kogoś innego. Gdzie ta Cheryl tu była? W ogóle się nie teleportuje. Dobra, pierwszy portal zrobię tu. W takim na wpół taktycznie miejscu. Ale fajna kolejka linowa. Słyszę tu kogoś? Nie. Tutaj zawsze jest mieć dobrze w piwni. Słyszałam coś, czy mi się śniło. Dobra, postawmy tutaj tak ten portal w sumie. Dobra, niech będzie tu w trawie. Może nikt go nie zauważy, wcale nie jest ogromny. Poczekajcie, ja nie mam ruiny znowu? Nie, ruina padła, bo ktoś się tam umarł. Urodził, chciałam powiedzieć. Ktoś się urodził, więc ruina padła. Tam ktoś był. Są definitywne ślady i chyba ktoś dalej robi tego gena. No właśnie, dobra, ty będziesz, chodź. Pa. Ej, powiem wam, jakoś szybko mi... Wydaje mi się, że szybko ładuje mi się... Nie słyszę stópek, dobrze. Wydaje mi się, że szybko ładuje mi się to skakanie do przodu. O Jezus, o Boże, o Jezus. Ha. Cześć, Karzenka. A gdzie jest ta ostatnia? Nie widzę jej nigdzie. Oj. Dobra, zniszczmy to koleżance w takim razie.
Papa. Tobie też teletubisie mówią papa. Jezu, ona ma tego gównianego perka, że nie widzę, gdzie są haki. O Jezus! Jako survivor muszę częściej brać konika. Nie wiedziałam, że jest tak denerwujący. Kate padła. Tam jest ślady. O, dobra. Tam aż pobiegło. O Jezu, a to dziadyga. Na górę? Nie, bokiem gdzieś. Kopnijmy to. Cześć. Ale uwielbiam ten skok jednak. Kiedyś nie umiałam nim rzucać, trafiać. Ale jednak jest genialny. Słyszałam tu małpiszona, czy mi się wydaje? Jezu, śladów tu nie widzę. No i ją zgubiłam, super. On się rusza? On się rusza. No nie mogę, gdzie ta Cheryl mi się zgubiła? On iskrzy. Ten jest cicho. To się tepnijmy tam. Tak po cichutku. Myślałam, że tu kogoś słyszę. Nie. Ten głośno chodzi. Małpiszon. Papa. Tylko czy tam była Cheryl? Ja bym bardzo chciała poznać odpowiedź na to ważne pytanie. O. Oj. Gdzie? Ona jest tak biała, że mi się zlewa przecież z mapą. Nie tańcz więcej, no. No! Nie ciebie chciałam akurat. Oj. O, ale po łbie dostałam. Ale granat miała skubana, nie mogę. Zniszczona? No teraz przynajmniej po łbie nie dostałam, super. Oj, trochę się przeliczyłam z dystansem za to. Ty, no patrzcie, znowu to zrobiła. No nie mogę, co to jest za perk?
Ona pojawia się i znika. Ej, no to już było dobre. Gdzie ty mi tu? Cześć. Dobra, oby było jak najdalej stąd. Może barwa ją wykryje? Albo i nie. Była gdzieś bliżej. Wiecie co, nie mogę znaleźć tej klapy. Nie mam pojęcia. O, widzę ją, widzę ją! Widziałam, ale zgubiłam? Cholera, no nie mówcie mi, no przecież była tu przy... Tam jest, Jezu. Ale też nie ma klapy. Nie, to jest klapa. Jak mało mi punktów zabrakło, co to za tragedia? Jezu, zobaczcie, gdybym ją złapała. Nie, nie mogę w to uwierzyć, nie chcę w to uwierzyć. Jezu. Wystarczyło jakąś paletę. O Jezu, moje serce. Moje serce. Ała. Oh, no dobra. Nie, nie chcę w to wierzyć, że zabrakło mi ile? 800 punktów? Gdzie zebrałam 70? O Jezu. No trudno, kochani. Los tak chciał, żebym zagrała jeszcze jeden meczyk, ale to nie dzisiaj. Dymagogo się zmęczył, tak jak zmęczyłam się ja w tych upalnych dniach. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!